Dobra, widzowie.
Cześć, siemano, z tej strony Krystian i Kajetan, zostawiajcie suba, lajka i dzwonek, żeby was nie przegapiły odcinki.
Ki.
My ogólnie będziemy przechodzić Minecrafta. Wyrzuć mi. Dobra, mam. Tak, to nie grabież. Mister Ohio.
Mister Ohio, Guacamole.
Mam. I hop. I hop, i hop. Daj mi też swój miecz.
Jak mnie znajdziesz, to...
Daj mi swój miecz.
Jak mnie znajdziesz, to wygrywa stówę.
Dobra, zaraz cię znajdę. Dawaj stówę.
<laughs>
Dobra, ja ci daję twoje te.
Jutro ci dam. Mister Ohio. Dawaj miecz.
Weź fajerwerki.
A jakie?
Byle jakie.
Byle?
No.
To weź takie, jak ja mam. Jak ty masz. Czekaj, jeszcze wezmę koksan taki dam. Bo ty wziąłeś, nie?
No.
O, tutaj. Ale ja biorę zaklętego.
Dobra, jeszcze się przyda tarcza albo totem. Ej, ja bym chyba wybrał tarczę, tak szczerze.
A nie totem?
No w sumie totem też jest dobry. Dobra, wybieram totem.
Totem lepszy.
Dobra, ja zdejmuję.
A jaki masz firewalla?
Fajerwerę? Fajerwerki mam.
Mhm.
Byle jakie można.
Tak?
No.
Bo ja kiedyś się pomyliłem i wziąłem...
Mister Ohio.
Czekaj, przetestuję.
Shelly. Musisz dwa razy podskoczyć.
Czekaj.
Idź do tej dziury.
Do jakiej dziury?
Mister Ohio.
Dobra. Do tej.
Ohio. Patrz.
Wiem! Żelazo mam.
Aha.
To my się męczymy na Minecraft Duo, żeby znaleźć żelazo, a tu znajdujemy w chwila, moment.
No.
Ej, Ohio. Nie, reklama. I dlatego mówię, że lepiej by było trzeba wziąć tarczę.
A czemu?
No bo jak będziesz miał reklamę i cię będą gonić endermany, to dedasz w 3 sekundy, jak nie masz tarczy.
Ale to tam jest OP.
No okej, ale jak cię endermany poskromią, bo będziesz miał długą reklamę,
OP. A jak wejdę do wody?
no to zabierz wodę.
No to wyjdę z wody. Nie patrz.
To zabierz wodę. Jeżeli masz taki plan.
Czekaj.
Ej.
Ej. Jak mnie znajdziesz, dostajesz 500 zł.
Ej, Mister Ohio, gdzie jesteś? Mister Ohio. Ohio.
Nie no,
Serio, Mister Ohio?
widziałeś mój totem.
Nie. Wiedziałem, że ty <laughs> będziesz kampił.
To czekaj, idę się gdzieś schować, a ty mnie musisz znaleźć. Obróć się.
Już?
Jeszcze nie.
Dalej.
No już.
Znalazłem cię.
Nie, to nie fair.
Ej, ale gdzie ty wleciałeś? Gdzie stąd jest wyjście? Mister Ohio. Nie jesteś Shelly Grimace Shake Ohio.
To nie te.
No, na życie to cię nauczę latać, tylko wyleć stamtąd.
No ale to nie te fajerwerki.
To są... Ja mam trochę...
Patrz. Patrz. Jak klikam?
No bo debilu, nie jesteś w powietrzu, nie lecisz.
O.
A tak to nie polecisz. Dalej złaź na ziemię, bierz mięsko ile.
Czekaj.
I lecimy. A! Ja zapomniałem o Ender tych.
No nie da się latać.
Dobra, gdzie jest? Gdzie są te kurde oko?
Oko?
O, chyba że tworzymy portal.
Portal też. I oko. Oko.
Dobra, Mr. Ohio.
Mr. Ohio.
Znajdźmy miejsce do tego.
Mr. Ohio. Jak ty lecisz? Czekaj.
Tak, 3 na 3, nie?
No.
Tu jest 3. Raz, dwa, 3.
Hip, hip, hip. I
Raz, dwa, 3.
hip, hip.
Proszę, zadziałaj. Zadziałaj.
Tutaj źle.
Chwilę. Jak źle?
Tak.
Pokaż.
Patrz, tutaj jest tak, a tutaj tak.
Czyli?
Dobrze. No, tutaj źle.
Dobra, walić to. No nie, dobrze wszystko, tylko chłopie ten.
Tak. Czekaj, ja mam na to sposób. Ja mam na to sposób.
I co niby zrobisz?
Tylko gdzie to jest? Może to ja zadziała. Proszę, żeby zadziałało. Hop, hop, ostatni kluczyk. Jest?
Nie.
A może to trzeba tu? Nie. Lawa, lawa, la partida.
No chłopie, nic ci nie pomoże to.
Nie, pomoże mi. Spróbuję lawa, lawa, la partida.
Ech.
Lawa, lawa, la partida.
Nie wiem, czemu Kajtek odwala jakieś dziwne
Hop, lawa, hop, hop.
rzeczy. I co z tego, że dasz lawę?
No zobaczysz, obsydian mam. Hop, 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 hop. Co za gówno.
Dobra, wolę szukać już.
Czekaj, ja zrobię to w inny sposób.
Dobra, ja idę.
Ej, ale czekaj za mną.
No po co mam czekać, jak ja
Mam sposób, żeby to zepsuć.
to zepsuję nara.
No wiesz, jak to zrobię?
Tęta.
No tak, a w jaki sposób?
Normalny. Dobra, gdzie jestem? Dobra, lecę prosto.
Uciekam. Papa. O, ale mnie wysadziło. Ej, latający portal.
To jeszcze dalej.
Ej, a gdzie ty jesteś?
No bo trzeba lecieć za mną.
Gdzie jesteś? Mr. Ohio. O! Tutaj. Gdzie lecieć? Szefie. Tam. Dobra, już wiem. Tutaj. Się kopać.
Nie.
Tak.
Jeszcze dalej.
Co? Gdzie? W którą stronę?
No nienawidzę cię, debilu.
No bo kurde!
No bo cały czas się czymś innym interesujesz.
O. Wiolka. Wiolka. Jest jaka długa. Jest kowal, proszę. Żeby tylko był kowal. Kurczę, nie ma kowala.
No jak zawsze.
No jak zawsze.
Nigdy nie było kowala w wiosce.
No właśnie.
Dobra widzowie, musimy kończyć. Będzie druga część jutro.
Na